Który raz uczestniczysz w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy?
Wiesz co, zawsze uczestniczyłem jako osoba dająca pieniążki do puszki, bo spotykałem wolontariuszy na ulicy. Po raz pierwszy zaangażowałem się szerzej, bardziej intensywniej. Z telewizji to trochę tak wygląda właśnie jakby było, ale nie widzi się tego wszystkiego, co jest po drugiej stronie kamery, a z kolei po drugiej stronie kamery z reguły jest jeszcze bardziej aktywnie, jeszcze więcej się dzieje, także tu jest po prostu w takim pozytywnym wydaniu, ale mordor, po prostu mordor. Czuję, że ta energia trochę tak we mnie weszła, bo tak też czuję się trochę pobudzony, jakbym wypił co najmniej 4 kawy, a dzisiaj piłem tylko jedną.
Byłeś?
Zadanie specjalne? Nie!
Tak, prowadziłeś maturę to bzdura, to dostaniesz dwa zadania specjalne.
No.
Po pierwsze, musisz w trzech słowach opisać Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Poświęcenie, radość, świat.
Świat.
Świat, nie wiem, bo orkiestra ratuje świat, ludzi.
Dobra. Okej.
Ta ośmiornica.
Ta ośmiornica ci się najbardziej podoba?
Ta ośmiornica, tam jest ośmiornica. Tak, jest straszna. Twoja, tak? Jak się nazywa? Stefek. Bardzo duża jest, ładna.
Pierwsza edycja. Kiedy miała miejsce?
22 lata temu. Ha! Ale nie odejmę, nie odejmę!
Podaj rok! Szybko podaj rok.
1982. 92.
Dobrze.
Jezus Maria. To pewnie było, nie wiem, w styczniu?
Dzień?
13 stycznia? 12?
Niedziela była.
11? Nie wiem, jaka była wtedy. Ja urodziłem się w 86.
A dzisiaj?
Dzisiaj jest 12.
Dobrze, no to było też.
A tu powiedziałem 12, nie usłyszałaś. Nie, ale za drugim razem dopiero.
Dobra, no okej.
No.
Dobra.